Dzień dobry, dobry wieczór Państwu, z tej strony Aguti. Dzisiaj przed sobą mam książkę Krew, pot i piksele autorstwa Jasona Schreiera. Książka ta opowiada o procesie tworzenia gier. Jest podzielona na dziesięć rozdziałów, które odpowiadają dziesięciu grom przedstawionym na kartach tej książki. Jeżeli chodzi o dobór gier, są to gry różne, jeżeli chodzi o proces tworzenia, ponieważ mamy tutaj do czynienia z grami indie, czyli grami niezależnymi, tworzonymi przez jedno lub kilka osób, ale też mamy średnie studia, które współpracują z wydawcami oraz wielkie korporacje. I w zależności od tego, kto tworzy tę grę, czy jest to samotny twórca, czy wielkie studio, twórcy spotykają się z różnymi problemami. Książka opowiada także o tym, co stoi za sukcesami lub porażkami gier. Z kart książki możemy się dowiedzieć, że tworzenie gier jest to rzecz ekscytująca, ale jednocześnie nieprzewidywalna i trudna, ponieważ mamy do czynienia z bardzo dynamicznym, zmieniającym się medium, jakim właśnie są gry komputerowe. Znajdziemy tutaj też historię o crunchu. O crunchu, czyli o braniu dużej liczby nadgodzin przez twórców gier, kiedy mamy przed sobą postawiony jakiś termin, czy jest to stworzenie dema gry na E trzy. E trzy jest to taka impreza branżowa dla twórców gier, czy też może już wydanie gry. Niestety to zjawisko dosyć często pojawia się w procesie tworzenia gier. Znajdziemy również też informacje z dziedziny tworzenia gier, z tak zwanego game devu, o których myślę, że przeciętny gracz nie wie. Też się nie dziwię, ponieważ na przykład jeżeli kupujemy sobie bułkę w sklepie, to nie musimy znać całego procesu produkcji tej bułki. W książce w toku narracji mamy wyjaśnione pojęcia, które gracze myślę, że znają, na przykład liczba klatek na sekundę czy silnik gry, ale znajdziemy też takie pojęcia mniej znane, jak na przykład testy szarej skrzynki. We wstępie zostały też bardzo krótko wyjaśnione tendencje, które towarzyszą produkcji gier, a które właśnie sprawiają, że ta branża jest tak specyficzna. Plusem tej książki jest to, że mamy dziesięć rozdziałów, które są osobnymi opowieściami. Mamy osobne gry przedstawione, osobny inny styl pracy danej gry, osobne problemy, przed którymi stanęło studio i które musiało albo przynajmniej starało się rozwiązać. I jest to też takie wygodne ze względów praktycznych dla czytelnika, ponieważ możemy przeczytać sobie jeden rozdział poświęcony pewnej grze i jest to opowieść zamknięta. Więc jeżeli mamy mało czasu, możemy sięgnąć po jedną opowieść, a jeżeli mamy trochę więcej czasu, to oczywiście możemy sięgać po kolejne. Też, co jest godne odnotowania w tej książce, to jest to, że przed każdym rozdziałem mamy taką naszkicowaną ilustrację, która przedstawia jakiś element gry. Na przykład w Wiedźminie jest to wiedźmiński medalion, a jeżeli mamy do czynienia z Shovel Knightem, czyli chciałoby się powiedzieć rycerzem szpadlem, to właśnie szpadel, którym wojował.
I w każdej tej opowieści można wyczuć właśnie inny charakter pracy studia i też to widać w stylu opowieści, bo kiedy czytamy na przykład o Diablo trzy, czyli dziele Blizzarda, które jest dosyć dużym studiem, to czujemy też, że nie wszystko jest tam nam powiedziane, nie wszystko wiemy. Przy czym też autor o tym wspomina, pisząc, że jeden z twórców tej gry nie miał zezwolenia na udzielenie wywiadu, ponieważ zabroniła tego firma Blizzard. A co najważniejsze, jeżeli chodzi o odbiór tej książki, to styl, który jest prosty, jasny i przejrzysty. Jest dużo cytatów, które są dobrze wkomponowane w książkę, ponieważ ta książka powstała właśnie na podstawie wywiadów i rozmów i po prostu tę książkę czyta się bardzo dobrze. Jeżeli mowa o minusach, to tutaj mogę wspomnieć też taki minus, ale to bardziej związany z procesem tworzenia książki, taki bardziej edytorski, że jeżeli mamy w tekście gwiazdki, które są wskaźnikiem odnośników, to są one na tyle małe, że często przeczytałem całą stronę i dopiero kiedy zacząłem czytać ten odnośnik, zastanawiałem się, szukałem, z czym jest związany ten odnośnik. Jeżeli miałbym podsumować tę książkę, to myślę, że to jest ciekawa i dobrze napisana książka i myślę, że można polecić ją graczom, którzy zbyt mocno nie śledzą takich nowinek branżowych, takich bardziej związanych z produkcją gry. I myślę, że ta książka też jest takim cennym źródłem wiedzy związanych z tym, jak branża wygląda od środka. I myślę, że może być to cenna lekcja dla osób, które zastanawiają się nad wyborem drogi życiowej. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i do usłyszenia.